Cześć kochani, tu Agnieszka. Skończył się październik, więc pora na modowe podsumowanie, szafowe podsumowanie miesiąca. I tak jak zawsze powiem Wam o tych rzeczach, które najfajniej mi się sprawdzały, najchętniej je nosiłam w poprzednim właśnie minionym miesiącu. Tylko że ten format przeszedł teraz taką metamorfozę, ja Wam już dawałam znać, że tak będzie, bo zwykle to było tak, że to były same nowe rzeczy i po prostu te, które najfajniej mi się sprawdziły, te Wam pokazywałam, o tych Wam opowiadałam. Natomiast teraz będzie troszkę inaczej, bo jak doskonale wiecie, postanowiłam ograniczyć <laughs> zakupy i idzie mi to całkiem, całkiem nieźle, powiem Wam. I będę Wam pokazywała zarówno te rzeczy, które są nowe, ale również te, które mam już jakiś czas, więc no, linków do nich na przykład nie będę miała, żebyście mogły też kupić, ale być może znajdziecie coś na przykład y, podobnego. I tak właśnie dzisiaj będzie. Dzisiaj będą rzeczy zarówno nowe, czy tutaj jest dużo tych nowych? Nie. I będą rzeczy, które sprawdzały mi się w zeszłym roku i z po prostu wielką miłością do nich wróciłam teraz i w dalszym ciągu mnie bardzo cieszą. Mam nadzieję, że Wy też wracacie do swojej garderoby z poprzednich lat. Nie jest tak, że wiecie, kupujecie ciągle nowe, ciągle nowe, a tamte porzucacie. Ja właśnie coraz bardziej staram się um, wielosezonowo traktować ubrania, czego i Wam <laughs> życzę. I słuchajcie, po tym długim wstępie zaczynamy. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie. I przechodzimy do rzeczy, dosłownie i w przenośni. I na pierwszy ogień pójdzie coś, czego Wam nie pokazywałam, co kupiłam już jakiś czas temu i nosiłam to, i nosiłam, i nosiłam, i nosiłam w tym miesiącu, a Wy mnie w tym tak <laughs> naprawdę wcale nie widziałyście. Bo tak stwierdziłam, że potrzymam to do haulu zakupowego, ale z drugiej strony no nie będę tego trzymać, bo to jest tak fajne i może się wyprzedać, że pokażę Wam to już teraz. Jest to Teddy Coat. Teddy Coat w takim bardzo bladym kolorze niebieskim, takim bardzo zgaszonym, z dwurzędowym zapięciem, no nie pokażę Wam tak ca- w całości go, ale w ten sposób, z dwurzędowym zapięciem właśnie w takim zgaszonym niebieskim kolorze i to jest marka Brave Soul, ja go dopadłam na Answear. Mamy tutaj rozmiar M, ja mam rozmiar M i tutaj jest napisane dwunastka, czterdziestka, czyli to jest taka większa chyba rozmiarówka, bo czterdziestka to już jest L-ka, dwunastka to przypuszczam, że brytyjska to też chyba L-ka, no ale jest też M, więc tak jest oznaczony na stronie sklepu. I słuchajcie, to jest świetny, świetny tedik, lekki w miarę, bo wiadomo, że syntetyczny, bo tediki są syntetyczne. Nie jest bardzo gruby, ale bardzo dobrze grzeje i to mnie w nim zachwyciło. Jeżeli znacie moją szafę, a <laughs> wiem, że są osoby, które tak mają, wiecie, ogólny obraz i pamiętają niektóre rzeczy, to możecie pamiętać, że ja coś w ten deseń kolorystyczny miałam z Sheina i to miałam to dwukrotnie i tamte tediki były bardzo fajne, fajnie mi się sprawdzały, ale zawsze było coś, co mi nie do końca w nich grało. Natomiast ten dla mnie jest idealny. On jest takiej długości przed kolano, Właśnie zapinany dwurzędowo tutaj na dwa guziki w ten sposób, o, widzicie? Klapy od kołnierza nie są jakieś gigantyczne, więc nie jest taki, wiecie, rozłożysty jakoś dziwnie, ale jest właśnie bardzo, bardzo przyjemny. Wszystkie, nie wiem, rękawy są dobrej długości i tak dalej. Bardzo fajny tedik i jeżeli chodzi o ten kolor, to to jest właśnie coś, czego szukałam. Jak wyautowałam z szafy te dwa błękitne, które miałam z Sheina i w zeszłym roku, i dwa lata temu, to tak jakby cały czas miałam na uwadze to, że to jest kolor, w którym ja się dobrze czuję, który mi pasuje i ja będę szukać takiego um, tedika. Natomiast te wszystkie, które znajdowałam i w zeszłym roku, i w tym roku, bo tak jakby cały czas byłam na fazie szukania czegoś takiego, trafienia na coś takiego, były po prostu w dosyć wysokich cenach. Natomiast ten kosztuje dwieście chyba dwadzieścia złotych czy dwieście trzydzieści, więc nie jest to wygórowana cena, a znajdowałam właśnie takie, wiecie, po czterysta, po pięćset i tak dalej i stwierdziłam, że no nie, ja mam tyle okryć wierzchnich, że to jest troszeczkę za dużo, tym bardziej za jakiś tam syntetyk, czy z Topshopu, czy z River Island i tak dalej. Nie, to jest za dużo, więc bardzo się ucieszyłam, jak jakiś czas temu, siedząc na telefonie, przeglądając sobie stronę answerową, po prostu znalazłam ten i od razu go tak jakby kupiłam, tym bardziej, że ja mam jeszcze tam um, jakąś, jeżeli chodzi o klub, zniżkę zawsze minus dwadzieścia, więc tak naprawdę on mi wyszedł za jakieś sto siedemdziesiąt złotych. I powiem Wam tak, że to jest tego typu okrycie wierzchnie, które wisi i jak gdzieś wychodzicie, to po nie sięgacie. Jak chcecie tak na szybko do wielu rzeczy, żeby pasowało, czy do jeansów, czy do dresów, czy do jasnego, czy do ciemnego, to to jest właśnie to. Kolor jest bardzo neutralny, taki, że do wielu innych kolorów pasuje. No i to jest też bardzo um, wygodne okrycie wierzchnie. Jest po prostu wygodne, jest lekkie, nie jest za grube, jest luźne. On jest wszędzie luźny, nie jest tak, że na przykład um, w rękawach jest gdzieś ciaśniej, czy coś w tym stylu. Nie, on jest po prostu właśnie takim tedikiem idealnym, także bardzo się cieszę, że go dopadłam i świetnie mi się sprawdzał przez cały ten ostatni miesiąc. Chodziłam w nim jak było cieplej, chodziło w nim jak była... Chodziło. Coś w nim chodziło, się chodziło. Chodziłam w nim jak było chłodniej, chodziłam w nim jak było cieplej i ani nie było mi za gorąco jak było ciepło, ani nie było mi za chłodno jak było naprawdę chłodniej już ostatnio. Także jest super. A teraz wrócę do czegoś sprzed roku. Po prostu, słuchajcie, te buty z Mango wyciągnęłam z szafy. Ja już zrobiłam porządki obuwnicze w szafie i chyba w tym sezonie nie będę kręcić, no bo nie mam co, bo tak naprawdę wyciągnęłam sobie wszystkie buty takie zimowe, jesienne, no część, może nie wszystkie, wyciągnęłam je na wierzch, schowałam letnie i nie mam czego kręcić. A jako że robiłam to bardzo na raty, nie mogłam się zebrać, żeby to, wiecie, zrobić za jednym razem, bo to jest przy mojej ilości butów dosyć męczące. No to, to tą część sprzątania, tą część, że tak powiem, zmieniania garderoby jak obuwie mam już za sobą. I wynalazłam te buty, słuchajcie, to jest bardzo śmieszne, to były moje ulubione buty w zeszłym roku.
Ja lubię różne odjechane buty, ale skończyłam z tymi, skończyłam z tymi e, jako ulubieńcami. I śmieszna sprawa jest taka, że ja właśnie sprzątałam, słuchajcie, na raty kilka razy, a te buty były w ostatniej szafce, w ostatnim pudełku, a ich najbardziej szukałam. <laughs> Powiem Wam, że byłam tak sfrustrowana, bo tak jakby robiłam te porządki, żeby je znaleźć, jak zrobiło się chłodniej. Zaczęłam od tego, że chcę je znaleźć i nie mogłam ich totalnie znaleźć. Znalazły się w ostatnim miejscu, w ostatnim pudełku, aż się śmiałam z siebie, że to jest po prostu, wiecie, takie... Taka złośliwość, złośliwość rzeczy martwych, ale jak je znalazłam, to po prostu banan na twarzy od ucha do ucha. To są buty z Mango, właśnie. Buty z sieciówek w, przez ostatnie parę lat przeszły dosyć mocną ewolucję i tak jak jeszcze parę lat temu pamiętam, to obuwie z sieciówek było naprawdę kiepskie. Oczywiście w dalszym ciągu się takie zdarza. To teraz można kupić dobre buty w sieciówkach. Właśnie w Mango te mi się trafiły, być może też w Zarze, chyba z Zary nic nie mam, ale właśnie w Mango i one też, pamiętam, nie były jakoś wyjątkowo drogie i to jest też fason, który tak naprawdę jest mocno w trendach teraz. Takie, widzicie, totalnie zachowawcze, zapinane z tyłu na zamek, czarne, skórzane i ja w nich bardzo dużo chodziłam, zresztą trochę widać, są troszeczkę już tutaj pozaginane. Chodziłam w nich najwięcej w tamtym roku i teraz też non-stop praktycznie je noszę, jak nie zakładam jakichś sneakerów, bo w sumie teraz ostatnio jest cieplej, jak było troszkę chłodniej, to zakładam te buty. Są tak mega wygodne, tak fajne, że po prostu powiem Wam tak. Te, co ostatnio mierzyłam w Zarze przy okazji update'u kolekcji jesienno-zimowej Zary, takie wysokie, skórzane w takim kamelowym kolorze, nie mają startu z wygodą do tych. Bardzo, bardzo wygodne buty, także może warto zajrzeć do Mango, jeżeli szukacie czegoś takiego. W tym momencie nie wiem, jaka jest kolekcja, nie przyglądałam się jakoś dokładnie, coś tam, wiecie, przeleciałam sobie tylko w aplikacji, ale nie zagłębiałam się. Być może jest coś takiego, także Mango ma dobre buty, powiem tak, to są skórzane buty i jeżeli chodzi o skórzane buty właśnie w tym, w takim fasonie, w tym stylu, no to na podstawie tych moich mogę powiedzieć, że są fajne. Kolejna rzecz, którą totalnie ukochałam w tym miesiącu, to są leginsy z Zary, które kochałam też w zeszłym miesiącu. Zajrzyjcie sobie koniecznie do ulubieńców szafy z zeszłego miesiąca, tam je zobaczycie w wersji ciemniejszej, a w tym miesiącu nosiłam je też w wersji jaśniejszej, bo mam po prostu dwie wersje kolorystyczne. Kocham je w dalszym ciągu. Totalnie cudownie sztosowe, zamszowe leginsy, bardzo wygodne. Ale dopadłam razem z Wami w Zarze jeszcze jedne spodnie, właściwie jeszcze dwie pary, ale jedne z Wami, jedne sama, może tak. Tamtych jeszcze nie nosiłam na tyle, żeby je ocenić. Zobaczymy, czy będą fajne. Jeżeli będą, to powiem Wam o, nim w przy-, o nich w przyszłym miesiącu.
Natomiast te spodnie, które Wam pokażę, to są spodnie o tyle fajne, że one mogą zarówno nosić, one mogą być zarówno noszone casualowo, w takim, wiecie, codziennym stylu, jak i elegancko. I to są te spodnie w kratę z Zary. Coś wspaniałego. Co prawda one, zdaje się, tutaj mają dosyć sporo syntetycznie um, części w składzie. Dziwnie to powiedziałam, nie po polsku, ale dobra. Bo mają sześćdziesiąt trzy poliestru, trzydzieści trzy wiskozy i cztery elastanu, ale są totalnie hiper wygodne. To są spodnie z wąską nogawką i w kant, ale dół nie jest zwężany jak w rurkach, tylko jest prosty, więc on troszeczkę od kostki odstaje. Wyglądają rewelacyjnie. To są spodnie, które leżą na sylwetce. Leżą na sylwetce. Mam na myśli tutaj, że one leżą na ciele, one się nie zwijają, one, wiecie, nie zginają się jakoś przy ruszaniu, przy, przy chodzeniu i tak dalej. Nie zwijają się na szwach, po prostu są jak szyte na moją sylwetkę i rewelacyjnie mi się noszą. One mają wysoki stan i gumę tutaj z tyłu, więc fajnie też się dopasowują, wiecie, jak macie jakieś takie rozmiarowe problemy, że na przykład zawsze w tej talii jest troszkę szerzej do waszego rozmiaru, no to tutaj jest ta guma i one rewelacyjnie się sprawdzą. Ja je mam w rozmiarze M, więc yy, od razu jest to dla Was znak, że to jest, jeżeli chodzi o Zarę, rozmiarówka taka troszeczkę chyba większa po prostu. Tak, rewelacyjne spodnie w taką kratę. Jest ileś tam wersji kolorystycznych, ale macałam te spodnie ostatnio, jak byłam w Zarze bez Was sama, <laughs> bo ja zazwyczaj chodzę z Wami po sklepach. I one mają różne materiały, także nie wiem, jak inaczej się będą zachowywać te z innych materiałów, ale te w tą kratę taką właśnie z niebieskim motywem, bo one tutaj mają takie niebieskie też, są świetne, są po prostu rewelacyjne, bardzo wygodne i nawet pomimo tego składu są wygodne tak jakby w odczuciu na ciele. Są miękkie, przyjemne, nie są jakieś, wiecie, drapiące, nie poci się człowiek w nich. Świetne spodnie. A teraz mój kolejny ulubieniec zeszłoroczny, który upolowałam, pamiętam, jeździłam, żeby znaleźć odpowiedni egzemplarz, bo były różnie odszyte. No niestety w sieciówkach jest tak, że trzeba zwracać uwagę na konkretne egzemplarze i najlepiej wziąć do przymierzalni dwa, trzy w tym waszym rozmiarze, a czasem w różnych rozmiarach. No bo czasem się może okazać, że ten, nie wiem, mniejszy, większy będzie lepszy wbrew pozorom. Słuchajcie, o czym mówię? Kamizelka. Kamizelka, którą kupiłam w zeszłym roku. Kamizelki są bardzo, bardzo w trendach w dalszym ciągu w tym roku i przyznam Wam, że aż mnie zaskoczyło jak bardzo. Bo spodziewałam się, że będą, ale nie, że będą tak gigantycznym, mocnym trendem. Ale mi najlepiej sprawdza się właśnie kamizelka, którą kupiłam w zeszłym roku, taka w takim beżowym, jasno-beżowym kolorze, pikowana, długa. To jest długa kamizelka i z kapturem. I nawet ostatnio jak śmigałyśmy po um, właśnie sieciówkach, to w niej byłam. Gdzie my byłyśmy? Chyba w H i M, tak.
W H i M-ie. I y, ona jest w rozmiarze S. Jeżeli chodzi o kamizelki z Zary, to ja mam trzy kamizelki z Zary, dwie z ekoskóry i właśnie tą jedną materiałową, taki wiecie, materiał kurtkowy. Ona jest przepikowana i y, ma wypełnienie, więc ona jest fajna na takie pogody, kiedy jest chłodno, ale jeszcze nie za bardzo. W sensie z kaszmirowym swetrem ja ją jestem w stanie nosić jakieś tam trzynaście stopni na przykład. Ale to też jest taki typ ubrania, który u mnie się sprawdzi, a niekoniecznie też u każdego, bo chcę tu zwrócić uwagę, że moda modą, słuchajcie, trendy trendami, ale zwracajmy uwagę na praktyczne aspekty tego, co kupujemy, żeby to móc nosić. Bo jeżeli na przykład jesteście na studiach, przemieszczacie się komunikacją miejską, no to kamizelka nie zawsze się sprawdzi, powiem w ten sposób. Ja jeżdżę autem, więc tak naprawdę nie, wiecie, nie przebywam bardzo dużo tak, żeby gdzieś chodzić godzinami po mieście i tak dalej. I u mnie to się sprawdza, ale nie u każdego się sprawdzi. Miejmy tego świadomość, że pamiętajcie zawsze, że, powtórzę to jeszcze raz, moda modą, ale przede wszystkim ubranie ma mieć funkcje praktyczne. Także tak. To jest kolejna rzecz, kocham ją totalnie, kocham ją totalnie. Ciekawa jestem, czy w tym sezonie pojawią, o, stuknęłam statyw, czy w tym sezonie pojawią się podobne, bo jeszcze takich nie widziałam. To jest kamizelka, która do bardzo wielu rzeczy też pasuje właśnie przez ten swój zachowawczy kolor. Także tak, to jest moja zeszłoroczna zdobycz, którą bardzo kocham w tym roku. I jeszcze jedna rzecz, którą super chętnie nosiłam i chodziłyśmy ostatnio po H i M i trochę narzekałyście na ten H i M. Ja też przyznam, że nie skończyłyśmy jeszcze, jeszcze została nam jedna taka najbardziej główna część, myślę, że będzie najfajniej, ale wracając, e, właśnie, narzekałyście troszeczkę na tę kolekcję, no i ja też im się tak przyglądałam, no i okej, jest tam rzeczywiście jakieś ciśnienie na ten recycling, dużo recyklingowanego poliestru, ale kolekcja nie zwala z nóg, może w ten sposób. Natomiast ja w tamtym roku coś kupiłam, co też jakoś może nie zwalało z nóg i miałam dużo obaw, że to będzie się mechacić, będzie, wiecie, niepraktyczne i tak dalej. O czym mówię? O tym swetrze. Jeżeli gdzieś na stronie dopadniecie taki sweter, on pamiętam kosztował sto dwadzieścia i wiem, że też go kupowałyście po tym, jak go pokazywałam, możecie dać znać, jak się Wam sprawdza, czy go dalej nosicie. Taki z warkoczywymi rękawami przepala się, widzę od lampy. Właśnie taki gruby, taki mięsisty. Tak, on chyba kosztował... A nie, czekajcie, to ja Wam pokazuję tył teraz. O, patrzcie, tutaj mamy warkocze, o. Ja Wam pokazywałam tył. Em, tak, sweter, który jest gigantycznym los swetrosem. E, <laughs> nie wiem, tu jest chyba rozmiar w ogóle L. Tak, to jest rozmiar L i jest przeogromniasty, y, taki prawie że sukienkowy, jeżeli chodzi o długość, ale rewelacyjnie mi się nosi. Właśnie czy to do tej kamizelki, czy nawet sam. Słuchajcie, nawet jak było chłodno i szliśmy sobie na kolację do restauracji, nie pamiętam już ile wtedy było stopni, ale było około tam trzynastu i tak dalej. Ja miałam pod spodem top pod tym swetrem i właśnie ten sweter tylko.
I było mi ciepło, mimo że wiecie, szłam po ulicy i tak dalej, było mi po prostu bardzo ciepło. Także takie perełki też w H i M-ie można dopaść i to wcale nie jest żadna chyba kolekcja premium. Biała metka, no to może jest premium, nie wiem, nie pamiętam, ale rewelacyjnie mi się sprawdzał ten sweter w tamtym roku i w tym też. Jeszcze Wam tutaj powiem, jaki jest skład, bo to Was może zaskoczyć, bo tutaj mamy pięćdziesiąt poliestru, czterdzieści pięć akrylu i tylko pięć wełny. A mimo wszystko ten sweter sprawdza mi się rewelacyjnie, nie zmechacił się, a nosiłam go w tamtym roku bardzo dużo i teraz też już sporo razy. Może gdzieś troszkę się tam przymechacił, jak tak patrzę, ale wiecie, nie ma takich jakichś drastycznych zniszczeń na nim, może tak, a nosiłam go naprawdę dużo, także w H i M-ie też można dopaść perełki i to jest właśnie moja zeszłoroczna. To, co mam na sobie, to jest ten różowy sweter, którego nie kupiłam i potem go <laughs> kupiłam z Zary. Nie mogę jeszcze powiedzieć, czy jest moim ulubieńcem, czy nie jest, bo w tym momencie mam go pierwszy raz na sobie tak na dłużej niż tylko mierzenie. Właśnie założyłam go do filmu, ale też jest cudowny. Także słuchajcie, to byli moi ulubieńcy, zarówno nowi, jak i tacy z recyklingu <laughs> troszeczkę z zeszłego roku. Mam nadzieję, że fajnie spędziłyście ze mną czas. No i, że tak powiem, szerokiej szafy Wam życzę na ten sezon. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!